Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i powracamy do naszej serii Zagrajmy w Dragon Age Straż Zasłony. Zaczynamy w tym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek, czyli od organizacji Smoków Cienia w Minratusie. Otrzymaliśmy zadanie, aby zbadać sprawę mrocznego kultu. I właśnie podążamy, żeby wytropić zaginione relikwie. Ja tu miałem coś sprzedać, ale pomyślałem, że może nie będę tego robił, bo w niektórych grach, jak pamiętam, przedmioty się potem jeszcze przydają. To na razie idziemy znaleźć wejście do tej relikwii.
Have a look at my merchandise.
Możemy porozmawiać.
Anyone strange poking around the market?
Ktoś dziwny kręcił się po rynku, dziwniejszy niż zwykle.
You mean more than usual? Actually, maybe.
No może przemytniczka, która dostarcza towar Miro, zachowuje się dziwnie, ale gdzieś się zmyła, nie mam pojęcia gdzie.
The smuggler who supplies Mira, she's acting weird. Took off, though. Couldn't tell you where.
Rozumiem. A jakieś randomowe informacje.
There's so much on display. If it's not brought in, won't someone take it?
Tyle rzeczy jest tu wyłożonych, jeśli nikt ich nie schowa, czy ktoś ich nie ukradnie, jeśli stragan nie jest pilnowany, paskudne zaklęcie chroni najcenniejszy przedmiot i jakiś
If a stand's not watched, there's a nasty spell on the most valuable item. And a random one, just for fun.
Right.
losowy dla zabawy.
I guess that makes sense.
Aha, to ma sens. Teraz szukamy jakiegoś wejścia, jakiejś drabiny, żeby wejść do tej relikwii. Damy jakiegoś grosza.
Thank you.
Demons in the streets tonight.
Dzisiaj na ulicach grasują demony, możesz się gdzieś schronić?
Can you get somewhere safe?
I got somewhere.
Tak, mam takie miejsce, doki. Tą drabinę widzę tam, tylko musimy tam przeskoczyć. Trzeba uważać, żeby nie spaść.
Almost there. Remnants ahead.
Już prawie pozostałość jest przed nami. I po tym cokole powinniśmy dojść do kolejnej relikwii. O właśnie tu. I dajmy ją Neve do zbadania.
You got it.
Handoff.
Przekazanie, trzeci dzwon, późno.
Third bell.
Bells ring when ships go in and out.
Dzwony dzwonią, kiedy statki wpływają i wypływają, może ich dźwięk służy.
Could be using them for timing, near the docks. I think our smuggler's on a deadline.
Nasz przemytnik wydaje się mieć coraz mniej czasu, relikwia też tam ciągnie, odwiedźmy port.
The relic's pull agrees. Let's visit the docks.
Ten duch, który nam się pojawia, ta wizja jest podobna do asasynki.
Czyli okazało się, że relikwia powinna być w porcie. Teraz się tam udamy. Musimy pewnie zejść z powrotem. Tutaj trzeba przeskoczyć ostrożnie, żeby nie spaść. Tu już niczego więcej nie ma. Czy tą bramę możemy otworzyć?
Elevator's locked.
Winda zamknięta, ktoś zapomniał przekupić zarządcę.
Someone forgot to bribe the dockmaster. Still up for a walk?
Wciąż macie ochotę na spacer?
This isn't the only way to the docks.
To nie jest jedyna droga do doków. Jasne, idziemy.
Food later.
Zjemy coś? Tak, z chęcią.
All right, through here.
Słyszałam. W porządku, tędy. Tylko musimy jakoś tą bramę otworzyć. Nef może to zrobić.
I've got this.
I mamy dźwignię. Otwarła się. Tu mamy jakieś przedmioty.
Guessing you know all the shortcuts in Docktown.
Zakładam, że znasz wszystkie skróty w dokach i ich tajemnice.
All its secrets.
No.
Nie.
If someone thinks they know all Docktown secrets, they're either kidding themselves or scamming you.
Jeśli ktoś mówi ci, że zna wszystkie sekrety doków, to okłamuje siebie albo ciebie. I cóż, musimy iść dalej. Tylko tu mamy jeszcze skrzynię. Arogancka zbroja płytowa. W przerwach między odcinkami załatwiam sprawy ekwipunku.
They were back asking questions.
Wrócili, zadawali pytania, chcieli wiedzieć, jakie relikwie widziałem na czarnym rynku.
Wanted to know what relics I'd seen on the black market.
Myślisz, że to do magii krwi? Słyszałam pogłoski.
I don't know, not for sure.
Nie wiem, nie na 100%, ale mam złe przeczucie. Chyba żebyście chcieli, żebym wam pokazywał na odcinku zmianę ekwipunku, to mogę to zrobić, po prostu oszczędzam czas na grę, żeby więcej pokazać na odcinku.
Come on, this path will swing back to the docks.
Chodźmy, ta droga zakręci do portu. O, jesteśmy w jakimś labiryncie i mamy jakąś anomalię. Tu chyba trzeba przeskoczyć, ale nie da się nic z tym zrobić.
More demons.
A, to demony po prostu.
Mam nową umiejętność. Taką strzałę.
Got us at range. Watch it.
Na szczęście one nie są groźne, to znaczy silne, bo groźne to może są.
The longer that relic's in Docktown,
Im dłużej relikwia jest w dokach, to moi sąsiedzi, ta relikwia nie zostanie w moim mieście.
These are my neighbors. That relic will stay in my town.
A musimy się uleczyć. Miałem na myśli, że są gorsi przeciwnicy, ale nawet demony mogą nam zrobić krzywdę.
The Inquisition had to deal with the Venatori.
Inkwizycja musiała uporać się z Venatori.
Ah, yes.
O tak, kult bardzo ciepło się o tobie wypowiada.
The cult speaks fondly of you.
To poważnie?
Really? You were a thorn in their side.
Byłaś solą w ich oku, ja bym uznała to za komplement.
I'd say that's flattery.
Ale tam jeszcze coś jest. Ale nie da się przejść. Chyba nie. To próbujemy iść dalej. Kotka już głaskaliśmy. Latająca tarcza migdałowata. Idziemy do portu. Jakieś przedmioty. Mamy iść tam, ale mamy jakieś zejście na dół. Zobaczymy, co tam jest. O, jakaś anomalia. Korzystanie ze zdolności towarzyszy przy użyciu sztyletu z lyrium. Towarzyszy można wezwać na pomoc sztyletem z lyrium, nawet jeśli nie ma ich w drużynie. Tu mamy zamkniętą jakąś komnatę. A czy to jest dla mściwości? Zasięg mściwości, właśnie. Czyli to, co robił Lucanis. Zbierzemy sobie skrzynię.
I tam Nef może tego użyć.
Got it.
To jest otwarcie chyba wejścia do tej komnaty, o właśnie. Musimy sobie otworzyć przejście z powrotem. Fajny pomysł z tym sztyletem, że można używać umiejętności towarzyszy, nawet jeśli nie ma ich w drużynie. Małe pomalowane pudełko. Wymuszenia. Gwinty nie są jedyną bandą w mieście. Kiedy wieść się rozejdzie, zaczną do mnie płynąć pieniądze. Demony uciekną na mój widok. Wygodny układ i kto będzie ze mną wtedy dyskutował? Nie wiem, czemu demon chce dostać swoją działkę. W pustce nie używa się chyba złota, ale on nalega. Co za różnica, mam wszystko pod kontrolą.
Was this protection racket run by a demon?
Demon wymuszał tutaj okup za ochronę?
Every third person scam here.
Co trzecia osoba robi to jakieś przekręty, demon nie chciał być gorszy.
Guess the demon wanted in. Did people know that's who they were paying?
Ludzie wiedzieli, komu płacą? Widocznie nie. Albo i tak. Dobrze, to zebraliśmy sobie dodatkowe przedmioty, zawsze to jakieś bogactwa. A teraz już wracamy na właściwą drogę do doków. Ja mniej więcej wszystko się postaram dokładnie eksplorować, tak jak to robię w każdym RPG-u. Przynajmniej staram się robić. Nabazgrana wiadomość, nas jest więcej niż ich, nie światło.
Demons.
Demony przy zapasach?
I barely got away.
Ledwo udało mi się zwiać, nie obeszło się bez sińców.
I'm not without bruises.
Co powiedział Elek?
To take the night off.
Powiedział mi, żebym wziął sobie wolne, ulice nie są dzisiaj bezpieczne. Myślisz, że powie szefowi? Nie wiem. Tam mamy jeszcze jedną drabinę. To przejście jest zamknięte. To wejdziemy sobie po tej drabinie. I zawsze coś mamy. Jakąś notatkę. Ostatni list. Uważaj na siebie, kiedy nocą jesteś na zewnątrz. Wszystko jest takie... Tyle się teraz dzieje. Kocham cię. Jakiś list miłosny.
To wszystko, idziemy dalej. O, mamy jakiś cel.
Venatori?
Venatori, poważnie?
Cult's getting bored.
Kult znowu zaczyna się panoszyć. Co dla ciebie? Coś na ząb? Szklanka grogu? Co je?
Home sweet home.
Nie ma jak w domu. Podoba się wam wycieczka?
Enjoying the tour?
Jesteśmy na nabrzeżu przemytników i mamy znaleźć pozostałość pustki. Nasz cel jest na tamtym placu. To musimy widocznie tam zjechać po tej linie. Nasze towarzyszki też się tu chyba za chwilę pojawią. Idziemy dalej.
We're getting closer.
Zbliżamy się. Mamy jakąś pozostałość pustki. Niech Nev zbada pozostałość, tak też zrobimy.
Sure thing.
Jasna sprawa.
Soon.
Wkrótce nabywca, spotkanie.
Meeting.
Right, a meeting, but where?
Dobra, spotkanie, ale gdzie?
The trail's starting to fade.
Trop zaczyna słabnąć. I mamy Venatori.
Not a chance.
Próbuję używać tych umiejętności.
Oh, looks like we have company.
Wygląda na to, że mamy towarzystwo.
Is everyone all right?
Wszyscy są cali. Ja, Nev, wróciłaś do miasta.
Nev, you're back in the city.
Templar Rana Savas. No sake
Templaruczka Rania Savas, nie zamierzałam.
I wasn't going to.
Really? Because I heard there's a relic loose with Red Lyrium.
Poważnie, bo słyszałam, że zaginęła relikwia z czerwonym lyrium.
How do you...
Jak, nieważne, pewnie nie możesz powiedzieć jak zawsze.
You can't say. You never can.
Rook, meet my friend Rana.
Rook, poznaj moją przyjaciółkę Ranię, a przynajmniej wydaje mi się, że
At least I think we're friends.
Yes.
jesteśmy przyjaciółmi.
And Rook, you're with Nev.
Owszem, Rook, skoro towarzysz Nev, rozumiem, że mogę ci zaufać.
I take it I can trust you.
Templariusze, to już o tym mówiłem chyba na początku, ale powtórzę, to jest taki zakon do pilnowania magów, żeby nie popadli w opętanie przez demona. O to samo mogę spytać ciebie, nie masz większego wyboru. Oczywiście możesz mi zaufać.
I'd like to think so.
Chcę tak myśleć.
All right.
Dobrze.
If you have anything on the relic.
Jeśli wiecie coś na temat relikwii, wydawało mi się, że templariusze działali
Thought Templars worked against mages.
This isn't the South.
przeciwko magom. Nie jesteśmy na południu.
I work to stop illegal magic.
Zajmuję się powstrzymywaniem nielegalnej magii.
That's all. You're working the case alone?
To wszystko. Pracujesz nad tą sprawą, chyba że mi pomożecie.
Not if you help. There's a rumor the relic trades hands tonight, and Albin Bataris is the buyer.
Według plotek relikwia zmieni właściciela, a kupcem będzie Albin Bataris.
A Magister's son.
Syn magistra, ciekawe, muszę się pośpieszyć.
Interesting. I should get moving.
Nev?
Nef. A magister to taki mag władający magą krwi, mieszkający w Imperium Tevinter. Nie potrzebujemy pomocy, coś was łączy, powstrzymamy transakcję.
Don't worry, we won't stop until this whole thing's settled.
Nie bój się, nie zatrzymamy się, dopóki sprawa nie będzie załatwiona.
That's,
Look, you're busy. We've just got attacked, which means you won't leave until you're sure no one else is lurking around.
Słuchaj, masz dużo roboty, właśnie nas zaatakowano, co znaczy, że nie odejdziesz, dopóki się nie upewnisz, że nikt inny cię nie szuka, a ty nie
And you won't wait.
What can I say?
zaczekasz? Co mogłabym rzec?
Work to do.
Czeka mnie praca.
Where are you going?
Dokąd idziecie?
For a walk to the spillway.
Na przechadzkę do przelewu.
I'll catch up when I'm done.
Znajdę was, kiedy skończę.
If you say so.
Skoro tak mówisz. A więc mamy się udać na jakieś spotkanie.
Our trail is frayed, but the spillway's our best bet.
Nasz trop jest słaby, ale przelew to nasza najlepsza opcja.
Let's go.
Ruszajmy. Odzyskaj relikwię. Dotrzyj na miejsce przekazania relikwii. Mamy udaremnić jakąś transakcję, a z tą templariuszką jeszcze możemy porozmawiać.
I'll make sure there's no one else here.
Dopilnuję, żeby nie było tu nikogo innego. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Tam mamy iść, to tam jeszcze mamy jakąś skrzynię. Rozbijacz kowadeł, młot. To broń dwuręczna. Stamtąd przyszliśmy, to chodźmy tędy. Zbieramy przedmioty po drodze. I znowu drabina. Ciekawe, gdzie nas zaprowadzi.
Rana's not a shadow dragon, so you work with Templars too.
Rania nie jest smokiem cienia, a więc współpracujesz też z templariuszami.
Rana's clean and her information is good.
Rania jest czysta i ma sprawdzone informacje, co do reszty tylko
The rest? Only when I have to.
And the spillway?
wtedy, kiedy muszę. A co z przelewem?
Rana mentioned Albin Bataris.
Rania wspomniała o Albinie Batarisie, nie przekazuje mi plotek, jeśli nie są sprawdzone.
She doesn't share rumors unless they're likely. Albin's father oversaw some construction there.
Ojciec Albina nadzorował tam jakąś budowę, jeśli odwiedza właśnie tę część miasta.
If he's visiting this part of town, that narrows the search.
To chyba tam. Tu jeszcze coś mamy. Ciekawy jestem, co będzie miejscem tego spotkania. Jaki zaułek. A tu mamy windę. To jakaś dźwignia by się przydała. A tylko nie działa. To tu gdzieś jest jakaś drabina. A teraz mamy iść na górę, czyli... O, tu jest drabina. I jeszcze wyżej. A tam mamy iść na dół. Możemy iść na dół, ale chyba mamy piąć się w górę. To chyba jedyna droga.
A barrier. They don't want people getting near the deal.
Bariera, nie chcą, żeby ktoś się do nich zbliżył.
Find the unshielded crystals and we're through.
Wystarczy znaleźć nieosłonięte kryształy, a przejdziemy. I znowu chyba taka zagadka do rozwiązania. Coś niedostępne, jakieś wejście, która była w tym więzieniu Lucanisa. Trzeba zniszczyć nieosłonięty kryształ, żeby zniszczyć resztę. To pierwszy będzie ten.
That's one down.
Jeden z głowy. Tylko gdzie są kolejne kryształy? Może trzeba zejść tu. Ostrzeżenie. Syndykat przestępczy gwintów z zasady nie znosi kultu. Ale kto tam wie, dziwnie jest ostatnio, w nic się nie mieszaj, nie wychylaj się. Gwint to tak jakbyśmy grali w Wiedźmina. Tu jest ukryty kryształ.
Must be one left.
Pewnie został jeszcze jeden, ten u góry. To zniszczymy go zaraz. Właśnie tak. Ale nie. To jeszcze nie da się go zniszczyć. Może on jest za jakąś barierą. O, właśnie tu.
That's it. We can cut through the barrier now.
Gotowe, teraz możemy przedostać się przez barierę. To niszczymy.
We need to keep moving.
Nie możemy się zatrzymywać.
Voices. There's someone up ahead.
Głosy, przed nami ktoś jest. Też tak myślałem. Albin Bataris, twoja relikwia.
Gods rise and
Bogowie powstają, a ich moc rośnie razem z nim ku chwale odrodzenia Tevinteru.
Albin's our buyer and the Venatori.
Albin jest kupcem i należy do Venatori.
Sounds like the cult is working for the gods.
Wygląda na to, że kult pracuje dla bogów. Miałeś zaczekać.
Just a taste of that.
Chcę tylko skosztować tej mocy, powiedział Albin. Jeszcze zbierzemy przedmioty i chyba będzie akcja.
He's using it now?
Jakiś wybuch.
Move!
Używa jej w tym momencie.
We need to get closer. We can't let him bolt.
Szybko, musimy się zbliżyć, nie może czmychnąć. Tylko jak tam przejść? Dotrzyj na miejsce przekazania relikwii. Tędy?
We have our relic.
Albin Bataris.
Venatori don't need that relic.
You're here to stop me. You can't stop the Venatori. This power!
Impressive.
Nie dam rady walczyć i czytać, więc w tym momencie
Roll it. Time to finish it.
muszę się zdać na was. Trzeba robić uniki. Gdzie jest ten Albin?
Got to move.
Używajmy mocy specjalnych.
The Venatori's power is on the rise, and this part's mine.
Moc Venatori wzrasta, a to zależy ode mnie.
We've got more demons.
Pojawiły się kolejne demony.
This wasn't fun enough.
To może nasze towarzyszki ich załatwią, a demony chyba załatwią nas. Użyjmy mocy towarzyszy. Nev lodołamacz, a Harding rozszarpanie.
Rana, here to check on me.
Jeszcze trochę. Powalenie mamy dostępne.
You won't be releasing any more demons.
Już nie wypuścisz żadnego demona, a ty jesteś przemytniczką, znam cię, należysz do syndykatu przestępczego Gwintów.
You're the smuggler. I know you. You're part of the Thread Crime Syndicate. Smuggling, sure.
Przemyt, jasne, ale czerwone lyrium, współpraca z Venatori to nie w twoim stylu.
Red Lyrium. Working with Venatori. It's not your Style.
Here they are.
Są tutaj.
My son is no cultist.
Mój syn nie jest żadnym kultystą, nie miał zielonego pojęcia, w czym bierze udział.
He was completely misled. We appreciate your help, Knight Commander.
Serdecznie dziękujemy za pomoc, komturze. To szef templariuszy.
Let's go.
A więc
Nice try. The Venatori rise.
bogatemu ujdzie na sucho, Venatori zyskują wpływy, powiedział.
You know he's guilty.
Wiesz, że jest winny, ile to kosztowało magistra.
How much did it cost the Magister?
Watch it, Gallus, or you'll be charged.
Uważaj sobie, Gallus, bo oskarżę cię o...
With what? I tie something up and you undo it.
O co? Ja związuję supeł, a ty go rozplątujesz.
Isn't this familiar?
Czy to nie brzmi znajomo?
Save the sob story.
Daruj sobie ckliwe historyjki.
We got the smuggler.
Mamy przemytniczkę, czy ją też Bataris ma uwolnić?
Or do you want Bataris to release her, too?
I'll find a way to fix this.
Znajdę sposób, żeby to naprawić. Bogatemu wszystko wolno. Niech to szlag, powiedziała Meg. Nef, byli w niebezpieczeństwie. Nie wierzę, nie tego się spodziewałem. Udało się powstrzymać demony. Ja bym powiedział, nie wierzę.
That's it?
I to tyle?
We got the relic.
Mamy relikwie, takie było zadanie.
That was the job.
He got away.
On się wywinął.
I know.
Wiem. Wiem.
I know.
So what now?
I co teraz?
We stopped the demons.
Udało się powstrzymać demony.
We've got the relic and the smuggler.
Mamy relikwie i przemytniczkę. Cienie będą mieć kult na oku.
The Shadows will watch the cult. If that leads to the gods, they'll send word.
Jeśli trafią na ślad bogów, odezwą się.
It's not perfect, but count your wins.
Nie jest idealnie, ale warto cieszyć się z każdego sukcesu.
You don't always get them, especially here.
Nie tak łatwo o nie, zwłaszcza tu. Udało się zdobyć osiągnięcie te winterskie noce. I co powie Varric?
It wasn't a perfect ending, but Docktown was safe.
To nie było idealne zakończenie, ale doki były bezpieczne.
From tonight's demons, anyway.
Przynajmniej od demonów dzisiejszej nocy.
Nev's past was coming back to haunt her.
Przeszłość Nev wracała ją dręczyć, ale ona jeszcze o tym nie wiedziała.
She just didn't know it yet.
To wykonaliśmy kolejną misję, sprawa przemyconej relikwii. Idąc tropem wskazówki od smoków cienia i informacji od znanej templariuszki Rani, Nev powstrzymała należącego do Venatori Albina Batarisa przed zdobyciem niebezpiecznej relikwii. Zaskoczyło ją jednak zaangażowanie w sprawę syndykatu przestępczego Gwintów. Współpraca z kultem nie jest w ich stylu, co gorsza bogaty ojciec Batarisa wykupił synalka z kłopotów. Nev nie była zadowolona, ale tak już się jej układa w Minratusie. Każdy sukces się liczy.
I I should see what Nev has to say.
Powinienem sprawdzić, co Nev ma do powiedzenia. To jeszcze w tym odcinku pójdziemy sobie porozmawiać z Nev. Punkt umiejętności wydamy w kolejnym odcinku. Zobaczę sobie na mapę, kto ma coś do powiedzenia. Mamy zadania od towarzyszy. To weźmiemy już pewnie w kolejnym odcinku, a żeby zakończyć sprawę, porozmawiajmy z Nev. Też chciałem z Nev nawiązać relację, a nie wiem, czy to będzie możliwe po tym, jak została zraniona w pierwszej misji z Solasem. Nie mogę znaleźć o tym informacji, ale zobaczymy. Porozmawiajmy.
The Shadow Dragons have a hideout in Docktown.
Smoki cienia mają kryjówkę w dokach, należałoby tam zajrzeć, sprawdzić, czy są jakieś wieści na temat Venatori.
We should check in, see if there's news on the Venatori.
Już?
They work fast, and with that relic case on their hands, they'll work even faster.
Działają szybko, a odkąd mają z głowy sprawę relikwii, będą działać jeszcze szybciej.
Meet you in Docktown.
Spotkamy się w dokach. Mamy zadanie od Nev na powrócenie do doków, a z nią się już nie da porozmawiać. A więc zakończyliśmy sprawę, którą nam dali Smoki Cienia. Znaleźliśmy relikwie i powstrzymaliśmy mroczny kult w Minratusie. To w następnym odcinku wykonamy sobie jakieś kolejne zadania, które mamy w dzienniku. Weźmiemy zadania od towarzyszy i w następnym odcinku zobaczymy, co będziemy robić dalej, a ja się tutaj z wami żegnam. Do zobaczenia.